Agata Sobótka, dzień dobry. Zapraszam na najnowsze wydanie Serwisu Informacyjnego. Sprawdźmy, co w dzisiejszym programie. Boże Ciało. Dni Historii Płocka już w ten weekend. Oddział Neonatologii Szpitala Bródnowskiego wśród liderów. Festiwal Form Wielu w Płocku. W czwartek ulice Płocka po raz kolejny wypełniły się modlitwą, śpiewem i uroczystą obecnością Najświętszego Sakramentu. Mieszkańcy miasta licznie uczestniczyli w centralnych obchodach uroczystości Bożego Ciała, jednego z najważniejszych świąt w kalendarzu liturgicznym Kościoła katolickiego.
Główne uroczystości rozpoczęły się w samo południe w Bazylice Katedralnej, gdzie mszy świętej przewodniczył biskup płocki Szymon Stułkowski. To on również poprowadził później procesję eucharystyczną, która zgodnie z tradycją przeszła ulicami Starego Miasta od placu Narutowicza przez Kościuszki i plac Obrońców Warszawy aż do kościoła świętego Jana Chrzciciela. Wierni zatrzymywali się przy czterech symbolicznych ołtarzach, przy których wygłoszono kazania. Słowo do zgromadzonych przy trzech pierwszych ołtarzach skierował ksiądz doktor Jarosław Kamiński, proboszcz parafii świętego Bartłomieja. Ostatnie finałowe kazanie wygłosił sam biskup Szymon Stułkowski. Nawiązywano w nich do hasła roku duszpasterskiego jubileuszu Kościoła Pielgrzymi Nadziei. Po dotarciu do ostatniego ołtarza dla wiernych, którzy wcześniej nie uczestniczyli we mszy świętej, w katedrze odprawiono dodatkową Eucharystię w kościele świętego Jana Chrzciciela. Uroczystość Bożego Ciała obchodzona w tym roku pod znakiem wspólnoty i nadziei po raz kolejny pokazała, jak silna jest duchowa tradycja płocka i jak głęboko zakorzenione są w nim wartości religijne.
Tegoroczne Dni Historii Płocka to dwa dni pełne wydarzeń kulturalnych, edukacyjnych i rozrywkowych, które łączą przeszłość miasta z jego współczesnym rytmem życia.
Dni Historii Płocka mają swoją bogatą historię. Po raz pierwszy zostały zorganizowane w latach sześćdziesiątych jako jednorazowe wydarzenie w ramach Roku Ziemi Mazowieckiej. trzydzieści lat później zaistniały z inicjatywy druha Wacława Milke jako stała impreza, zwyczajowo organizowana w jeden z czerwcowych weekendów.
Już w najbliższy weekend zapraszamy, włączamy się w organizowane przez miasto Płock Dni Historii Płocka. Zapraszamy rodziny z dziećmi. Rodzice będą mogli zapoznać się z historycznymi wystawami na dziesięciu wiekach Płocka. Dzieci w tym czasie zostaną im zaproponowane gry, zabawy. Będzie na patio kamienicy secesyjnej Średniowieczny escape room. Na rynku Starego Miasta będą warsztaty, między innymi w warzywniaku Królowej Bony. Będzie można sobie zaprojektować zbroję, będzie można również popróbować pieczęci płockich książąt.
Wydarzenie rozpoczyna się w sobotę dwudziestego pierwszego czerwca o godzinie dwunastej na dużej scenie na Starym Rynku. Klucze do bram miasta odbiorą wówczas członkowie płockiej drużyny kuszniczej, która po części artystycznej w wykonaniu przedszkolaków ruszy korowodem na bulwary, gdzie zacznie się turniej kuszniczy. Odbędą się tam między innymi koncerty Kasi Kowalskiej i Błażeja Króla. Zobaczymy spektakl Mira w wykonaniu Teatru Dramatycznego w Płocku oraz posłuchamy chóru Vox Singers. Zobaczymy też występ dzieci Płocka, zespołu Pieśni i Tańca Wisła oraz zespołu ludowego Masowia Płockiej Filii Politechniki Warszawskiej. Również w sobotę o godzinie osiemnastej poznamy laureata plebiscytu Płocczanina Roku. Teren wokół pomnika Bolesława Krzywoustego zamieni się w strefę handlową z rękodziełem i produktami regionalnymi. Płocka Lokalna Organizacja Turystyczna natomiast zaprasza w sobotę na zwiedzanie budynku ratusza, który w tym roku obchodzi dwustulecie, a w niedzielę na spacer po mieście szlakiem gotyku ceglanego.
Przewoźnik P K S Polonus uruchomił połączenia autobusowe na linii Warszawa-Konin. Tym samym mieszkańcy gminy Poddębice będą mogli bezpośrednio podróżować do stolicy. Przystanek na ulicy Łęczyckiej, Rondo Sklep, znajduje się na trasie przejazdu. Autobus będzie jeździł codziennie. Pierwszy kurs z Warszawy do Konina zaplanowano na wtorek dwudziestego czwartego czerwca. Natomiast dzień później ruszą autobusy z Konina do Warszawy. Informacje dotyczące rozkładu jazdy i biletów znajdują się na stronie Urzędu Gminy Poddębice. Mazowiecki Szpital Bródnowski może poszczycić się wysokim poziomem opieki nad matką i noworodkiem. Oddziały neonatologii oraz położnictwa M S B posiadają najwyższy, trzeci stopień referencyjności, co oznacza, że specjalizują się w prowadzeniu ciąż wysokiego ryzyka oraz opiece nad noworodkami wymagającymi zaawansowanego leczenia i nadzoru medycznego.
W tegorocznej edycji ogólnopolskiego plebiscytu Fundacji Matkolowe Oddział Neonatologii M S B został uhonorowany tytułem Oddziału Przyjaznego Kangurowaniu.
Wyróżnienie, czyli oddział przyjazny kangurowaniu, to ogólnopolski plebiscyt, w którym głosami rodziców wcześniaków wyróżniamy pięć najlepszych oddziałów neonatologicznych, na których kangurowanie jest złotym standardem. Ponieważ kangurowanie jest tym elementem terapii dziecka, które tak naprawdę redukuje ryzyko śmierci na oddziałach neonatologicznych o czterdzieści procent, zmniejsza ryzyko poważnych infekcji, w tym sepsy, o sześćdziesiąt pięć procent i zmniejsza problemy z termoregulacją o siedemdziesiąt dwa procent, a oprócz tego jest kluczowe w budowaniu więzi pomiędzy dzieckiem, ale mamą i tatą. I to jest ten element, który sprawia, że rodzice w końcu mają możliwość poczuć się rodzicami, ale też nabrać zaufania do lekarzy, do pielęgniarek, do położnych i zobaczyć, że oni również dbają o dziecko.
To wyróżnienie jest formą powie- powiedzenia dziękujemy za wasz trud, za zaangażowanie, za waszą pracę i za to, że nasze dzieci mają szansę na to, żeby być zdrowsze.
To jedno z zaledwie pięciu takich wyróżnień w kraju przyznawane na podstawie opinii rodziców, którzy docenili wysoki standard opieki i warunki sprzyjające kangurowaniu bezpośrednio po porodzie.
Ja jestem bardzo dumna ze swojego zespołu, zarówno pielęgniarek, jak i położnych. No tutaj pani ordynator już zwróciła uwagę, że akurat koleżanki bardzo się angażują w kontakt z rodzicami. Też biorą udział cały czas w szkoleniach.
Kangurowanie, czyli kontakt skóra do skóry pomiędzy rodzicem a noworodkiem, to prosty, a zarazem niezwykle skuteczny sposób wspierania zdrowia, rozwoju i emocjonalnej więzi z dzieckiem. Pomaga noworodkom zachowywać prawidłową temperaturę ciała, reguluje tętno i oddech, wspomaga rozwój układu nerwowego, odpornościowego i pokarmowego oraz zmniejsza ryzyko zaburzeń oddychania.
Ogromna duma, naprawdę duma nas rozpiera, szczególnie, że od pięciu lat, kiedy ten plebiscyt był po raz pierwszy zorganizowany, to nasz oddział po raz, po raz pierwszy jako warszawski oddział został wyróżniony. To nie jest największy oddział w Warszawie, tym większa duma i tym większe dziękuję dla naszych wszystkich pracowników. To jest oddział o najwyższym poziomie referencyjności. Trafiają do nas dzieci, nie tylko te, które się urodziły w Mazowieckim Szpitalu Bródnowskim, ale także inne dzieci, które potrzebują wsparcia i specjalistycznej opieki medycznej. To jest oddział, który przede wszystkim charakteryzuje się intymnością. Każdy rodzic, każde dziecko może poczuć się tutaj jak w domu.
W rozwój oddziałów neonatologii i położnictwa aktywnie włącza się samorząd województwa mazowieckiego, wspierając liczne inicjatywy i zakupy. Przykładem jest powitalna wyprawka Witaj na Mazowszu, którą otrzymuje od samorządu województwa mazowieckiego każdy rodzący się w mazowieckim Szpitalu Maluszek.
Już dwudziestego ósmego i dwudziestego dziewiątego czerwca rynek Starego Miasta w Płocku zamieni się w scenę pełną kolorów, dźwięku i ruchu. To wszystko za sprawą drugiej edycji Festiwalu Form Wielu, wydarzenia, które w niezwykły sposób łączy teatr uliczny, sztuki wizualne, ruch i happening.
Pomysłodawcami i organizatorami festiwalu są Łukasz i Przemysław Jarzyńscy, bracia, artyści, lalkarze, założyciele Teatru Form Wielu oraz Stowarzyszenia Człowiek Kultura. W tym roku obaj twórcy obchodzą jubileusz dziesięciolecia pracy artystycznej na terenie Płocka.
Jest to familijny, my tak go nazywamy, czy tam rodzinny festiwal teatrów plenerowych, bo zapraszamy wszystkich w każdym przedziale wiekowym na teatry plenerowe profesjonalne, oczywiście teatry z całej Polski, które do nas przyjeżdżają. I dziennie będzie można zobaczyć pięć spektakli, czyli w ciągu całego weekendu będzie dziesięć różnych spektakli plenerowych teatru e, formy, bo tak naprawdę jest to, jest to festiwal teatrów plenerowych, które mają w sobie teatr lalek, czyli jakby reprezentują teatr lalek.
Festiwal Form Wielu zaplanowano jako wydarzenie plenerowe rozpisane na kilka scen umiejscowionych w całej przestrzeni rynku Starego Miasta. Organizatorzy zachęcają uczestników do zabrania ze sobą kocy i karimat, by móc swobodnie obserwować przedstawienia i brać udział w warsztatach i interaktywnych pokazach.
Można sobie zrobić zdjęcia, można zobaczyć, jakie są elementy lalek, scenografii, szczudeł. Właśnie często pokazują to po spektaklach twórcy, ale ta interakcja to jest właśnie też takie typowe dla teatrów ulicy. Ona nie jest tylko po, ale ona jest i w trakcie. Że ten widz jest wciągany nie tylko dlatego, że sobie siedzi na karimacie i nie jest na sali teatralnej, ale też dlatego, że często staje się aktorem, elementem scenografii, częścią przedstawienia, bo ta interakcja na ulicy jest silniejsza i ona też na tym polega. To jest jeden z takich ważnych celów teatrów plenerowych.
W ramach festiwalu wystąpią artyści z całej Polski prezentujący teatralne spektakle lalkowe, ruchowe i multimedialne. Nie zabraknie warsztatów, animacji i niespodzianek dla widzów. Każda forma będzie tu mile widziana, od klasycznego przedstawienia przez etiudy i performanse po wspólną interakcję z publicznością. Czerwcowy Festiwal Formy Wielu to nie tylko święto sztuki, ale również okazja do integracji lokalnej społeczności.
To już wszystko na dzisiaj. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia.